W pierwszej kolejności bierzemy ampułkę z lekiem, zdejmujemy nakładkę, odkładamy lek, bierzemy ampułkę z rozpuszczalnikiem i łamiemy ją na wysokości czerwonej kropki. Następnie bierzemy strzykawkę i nakładamy na nią różową igłę. Pobieramy rozpuszczalnik do strzykawki. Pobrany rozpuszczalnik wstrzykujemy do ampułki z lekiem i delikatnie mieszamy aż do rozpuszczenia. Rozpuszczony lek pobieramy z powrotem do strzykawki. Następnie zdejmujemy różową igłę, pionizujemy strzykawkę z lekiem i usuwamy nadmiar powietrza aż do pojawienia się kropelki leku w końcówce strzykawki. Aby uzyskać podwójną dawkę leku, po rozpuszczeniu pierwszej dawki nakładamy drugą różową igłę na strzykawkę. Wpuszczamy rozpuszczony lek do drugiej ampułki z lekiem. Delikatnie mieszamy aż do rozpuszczenia i pobieramy z powrotem lek do strzykawki. Następnie zakładamy igłę insulinową, w tym przypadku w kolorze żółtym. Dezynfekujemy miejsce wkłucia i czekamy do wyschnięcia płynu lub przecieramy sterylnym gazikiem jednym ruchem. Następnie około 2 cm od pępka łapiemy fałd skóry i pod kątem 90 stopni wbijamy igłę i podajemy całą zawartość leku. W przypadku ampułkostrzykawki nie usuwamy pęcherzyka powietrza, podajemy lek razem z pęcherzykiem. Po podaniu leku, zanim wyciągniemy igłę, liczymy do 10. W przypadku pojawienia się kropelki krwi możemy wytrzeć ją sterylnym gazikiem.